Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym unboxingu na moim kanale. Ja jestem UnboxingManer, a to jest odpakowanie styczniowego Pixelboxa. Ale na początek, czym tak naprawdę jest PixelBox? PixelBox jest to paczka subskrypcyjna, w której co miesiąc zostaje nam przesłany nowy temat danej paczki. W środku znajduje się od 4 do 6 gadżetów z gier oraz z filmów o różnej tematyce, w zależności od tematu, który jest dany na jeden miesiąc. Na przykład w jednym miesiącu możemy mieć temat horror, to co nam się od razu kojarzy, na przykład, nie wiem, z filmów Piła, nie wiem, Amnezja, jeżeli chodzi o gry i tego typu rzeczy, albo na przykład, nie wiem, będziemy mieć temat w jednym miesiącu kosmos, który się kojarzy od razu ze Star Wars czy Mass Effect najnowszym oraz poprzednimi częściami. No i takie gadżety znajdują się w środku. Wszystko jest najlepsze to w tym, że tak naprawdę nie wiemy, jakie gadżety znajdują się w środku. Wiemy natomiast tylko i wyłącznie, jaki temat jest danej będzie zawartości. Oczywiście w środku znajdują się czasami jakieś tam dodatkowe rzeczy, ale tak jak mówię, od 4 do 6 gadżetów. Jeżeli jesteście zainteresowani taką subskrypcją, to odsyłam Was do linka w opisie mojego kanału, gdzie znajdziecie oczywiście link do strony Pixelboxa. Tam możecie oczywiście wybrać różne rodzaje subskrypcji. Ta pierwsza, czyli miesięczna subskrypcja, to jest taka według mnie trochę próbna subskrypcja, jest najdroższa, bo w sumie z kosztem wysyłki ze wszystkim wychodzi to 130 parę złotych. Natomiast jeżeli wybierzecie już subskrypcję 3-miesięczną czy nawet roczną, a to wtedy te koszty oczywiście są zaniżane, o ten koszt wysyłki PixelBox kosztuje w granicach tych 100 paru złotych, co jest naprawdę, myślę, dobrą ceną, zważywszy na to, że jak informują nas wszyscy ci, którzy zajmują się właśnie tą stroną internetową, tą zawartością Pixelboxa, podobno w boksie są zawsze przedmioty o wartości powyżej 200 zł. Oczywiście jeżeli jakiś przedmiot, czy dana rzecz, dany gadżet nie siądzie Wam najlepiej, to znaczy nie jesteście spokrewnieni z tą grą, z tym filmem, nie czujecie tego klimatu, no to oczywiście zawsze go możecie sprzedać, to nie ma najmniejszego problemu. Cały sęk tkwi w tym, że po prostu nie znamy zawartości. Jeżeli chodzi o Pixelboxa, to ja będę go subskrybował przez najbliższe 12 miesięcy. Przez najbliższe 12 miesięcy będziecie mogli obejrzeć ten unboxing na moim kanale zazwyczaj do kilku dni po samej wysyłce, jak już dostanę tego Pixelboxa, bo wiadomo, musicie mi dać parę dni też na ogarnięcie się z pracą, zazwyczaj to będzie pewnie weekend. No ale nie przedłużając, oczywiście, jeżeli chodzi o sam kartonik, to nie jest on za duży, przede wszystkim jest dosyć lekki. Jeżeli chodzi o styczniowy temat, to tam było Survive chyba przed... Czy coś takiego, już dokładnie nie pamiętam. Wiem, że następny lutowy temat to jest Versus, to może być dosyć ciekawe. Czegoś tutaj spodziewam? Nie wiem. Mam nadzieję na różne niespodzianki. Oby tylko było jak najmniej gadżetów z filmu The Walking Dead, bo tego się właśnie obawiam. Ja ogólnie, przepraszam, nie z filmu, serialu. Ja serialu praktycznie kompletnie nie oglądałem. Natomiast bardzo lubię grę. No i widzimy, wszystko znajduje się pod taką oto bibułką, która miała zostać pogłaskana w tym miesiącu. Mam nadzieję, że tak też się stało, ale pamiętam, że coś tam było zamieszczone na Facebooku. Ale nie przedłużając, jest to zapieczętowane, no i powoli odpakujemy to sobie. Zobaczymy, co też O, to może być ciężkie. Znajdziemy w środku, ok. Uwaga. O. I tak to mniej więcej w środku wygląda. No, dosyć ciekawie, przyznam szczerze. Dobra. Co my mamy na sam początek? Na sam początek mamy informację dotyczącą Instagrama, Facebooka oraz oczywiście kwestię podziękowania za zasubskrybowanie czy też kupno jednorazowe Pixelboxa. Tyłu nie będę odwracał, bo z tego co wiem, znajduje się tam m.in. zawartość naszego Pixelboxa, a my sobie pójdziemy po kolei. Dobra, co mamy pierwsze? Pierwsze mamy... Aha, przypinkę. PixelBox styczeń 2017, tak, dobrze pamiętałem temat Survive. Tak to I have. <laughs> Dosyć fajnie to wygląda, przyznam szczerze. Ciekawie, gratulacje, przetrwałeś 2016 rok. Oto jedyna w swoim rodzaju przypinka dostępna tylko w styczniowym Pixelboxie. Ciekawie, no. Dobra, co mamy dalej? Aha, mamy naklejkę. Fajna sprawa, bardzo fajna. Okej. Co my tutaj mamy? O, mamy figurkę Popa. I to jest figurka z Fallouta czwórki. Grałem w Fallouta, nie jestem jakimś wielkim fanem tego tytułu, aczkolwiek grałem się to dosyć przyjemnie. To jest pewnie ten jakiś, nie znam się szczerze teraz, pewnie mnie zjadą ci wszyscy fani. To jest jakiś chyba przebranie, to co można było wsiąść w ten taki strój i po prostu nawalać do tych wszystkich osób. Okej, co tutaj jeszcze mamy? Aha, i tutaj mamy inne postacie, jak widzimy. Chyba tą główną naszą, tego psa, ale dosyć fajnie to wygląda. Dobra, otwórzmy sobie tą figurkę. Ja szczerze przyznam, jakoś nigdy nie zdecydowałem się na zakup tej figurki. Cały czas miałem jakieś takie dziwne wrażenie po prostu co do tych figurek i no też wiadomo, one nie należą do tanich... Ups. One nie należą do jakichś strasznie tanich, bo one kosztują w granicach tych 60, 70, czasami więcej złotych. No ale przyjrzyjmy się tej. I powiem wam szczerze, ona wygląda całkiem fajnie. Naprawdę jest nieźle wykonana, ma mnóstwo detali, jak na taką małą figurkę, na taką jakby karykaturę, no to ona wygląda całkiem ciekawie, całkiem przyzwoicie i fajnie. Ja nie mogę się niczego przyczepić, na pewno sobie postawię ją na półce, no bo co? Nie, naprawdę na razie jest spoko, okej. Dobra, co my mamy dalej? Uwaga, co to jest? O, portfel z Dead Space'a trójki, przetrwanie. No tak, no w sumie się zgadza. Odpakujemy to sobie. Szkoda, że jest tylko biały. Ja tak w ogóle średnio w białym gustuję, wolałbym coś czarnego. Tak się prezentuje ten portfel Dead Space 3. W środku oczywiście on jest takiego, nie wiem na co to jest za materiał, ale on jest spotykany dosyć w portfelach. Oczywiście mamy miejsce na drobne, mamy tutaj miejsce na karty, no i mamy w środku Oczywiście miejsce na naszą mamonę banknoty. Mamy tutaj jeszcze metkę Dead Space, Electronic Arts, no i tak właściwie to wygląda. Materiał jest naprawdę niezły, myślę, że spokojnie mogę to komuś przeznaczyć, dać. Ok, co mamy kolejną? O, <laughs> to jest dosyć fajna sprawa. Znowu Fallout 4, co ciekawe, i mamy tym razem brelok naszego Pip-Boya, o ile tak dobrze pamiętam, to się nazywał, chyba tak. Tak on wygląda. On jest na takiej gumie, z tego co widzę. I to jest chyba taka płaska z tyłu, bo nie wydaje mi się, żeby ono było cała. Tak, ale wygląda to naprawdę fajnie. Super, jest fajnie wykonany. Dobra jest jakościowo ta guma, bo niektóre one po prostu popękają. Popękały mi już podobne breloki. Fajnie, fajnie to wygląda. Dobra, co mamy jeszcze? Mamy informację o konkursie. Ok, to jest najmniej ważne. I ostatnią rzeczą jest... Co to jest? Koszulka? Czekajcie, tutaj już nic nie ma, jak widzicie. Ok, czyli to jest na razie wszystko na ten moment. To jest chyba koszulka, ale nie jestem do końca pewny. Dobra. Zobaczymy sobie, jak to mniej więcej wygląda. Co to jest? Co to jest? Czekajcie, to jest koszulka, ale to mi się kojarzy chyba z Bioshockiem. Tak, bo to jest... Kurczę, czekajcie, ja wam to inaczej trochę dam. O, teraz będziecie to dokładnie widzieć. Tak, to jest na pewno z Bioshocka, bo mi się to najbardziej z tym kojarzy. Nie grałem w tą grę, szczerze mówiąc, ale koszulka wygląda dosyć ciekawie, fajnie. Jest czarna, jest niezły materiał. O kurde, jeszcze tutaj zostało coś. 2K. Co to jest za rozmiar? Taki jak zamawiałem? MK. No, to całe szczęście, tak jak zamawiałem. Fajna, fajnie wygląda ta koszulka, mi się bardzo podoba. Tutaj coś jeszcze mamy z tyłu? Przepraszam, że mam teraz tak ruszam tą kamerą. Nie, ona jest z tyłu czysta. Tak to mniej więcej wygląda. Powiem wam szczerze, no i to jest właściwie tyle, jeżeli chodzi o tą paczkę. To jest całość. Jak oceniam ogólnie paczkę? Ja oceniam ją bardzo dobrze. Szczerze powiem, jestem zaskoczony, bo mamy tutaj kilka naprawdę takich przedmiotów, które nie są tanie. Myślę, że najbardziej mimo wszystko podoba mi się ten pop. On mi siadł, mimo że mało grałem w Fallouta, grałem tylko w czwórkę. Oczywiście rozegrałem tam dosyć dużo czasu w tą grę. Jakoś nie umiem się nigdy wczuć takie post-apo historie. Podoba mi się bardzo brelok, bo on jest naprawdę mega fajny. Koszulka też mi się podoba. Jest przede wszystkim dobra jakościowo. O ile w Bioshocka nie grałem, tak myślę, że koszulka wygląda całkiem fajnie. No, portfel średnio, szczerze mówiąc, bo o ile Dead Space'a lubię, o tyle kolor biały jakoś tak średnio mi pasuje. Reszta całkiem spoko, oczywiście przypinka są jakieś takie podstawy. No i to by było tak naprawdę na tyle, jeżeli chodzi o unboxing styczniowego Pixelboxa.
O tematyce Survive. Kolejna tematyka versus, zobaczymy, co tam będzie, okaże się za miesiąc. Właściwie to już niecały miesiąc. Także jeżeli podobał Wam się ten filmik, to nie zapomnijcie kliknąć kciuka w górę oraz zasubskrybować mój kanał, być bliżej z informacjami dotyczącymi nowych filmików, aktualności oraz recenzji gier. Ja się z Wami żegnam, do zobaczenia w kolejnym unboxingu, odpakowaniu. Trzymajcie się, cześć!